Jeśli jesteś honorowym krwiodawcą, już niebawem uzyskasz dodatkowe uprawnienia pracownicze. Zgodnie z ustawą o publicznej służbie krwi, honorowemu krwiodawcy przysługuje po pierwsze dzień wolny od pracy w dniu, w którym oddaje krew lub kiedy poddaje się badaniom okresowym dla dawców krwi. Po drugie, przysługuje mu zwrot utraconego wynagrodzenia na zasadach określonych w prawie pracy. Po trzecie, przysługuje mu zwrot kosztów przejazdu do publicznej jednostki służby krwi. I po czwarte, przysługuje mu również posiłek regeneracyjny. Zgodnie z artykułem dziewięć a ustęp jeden punkt jeden ustawy o publicznej służbie krwi w sytuacji stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii honorowemu dawcy krwi, który oddaje krew lub jej składniki po chorobie COVID dziewiętnaście, przysługuje dzień wolnego od pracy w dniu, w którym oddaje krew lub jej składniki oraz dzień po oddaniu, czyli razem dwa dni wolnego. Obecnie czeka na podpis prezydenta ustawa o Krajowej Sieci Onkologicznej, która ma zmienić zapis dwóch dni wolnego dla honorowych dawców krwi w stanie zagrożenia epidemicznego lub w stanie epidemii, tak aby przysługiwały również te dwa dni wolnego po odwołaniu stanu zagrożenia epidemii. W ciągu roku kobieta może oddać maksymalnie cztery razy w roku pełną krew, co daje osiem dni wolnego, a mężczyzna może oddać pełną krew sześć razy do roku, co daje dwanaście dni wolnego. Płytki krwi można oddać maksymalnie dwanaście razy do roku niezależnie od płci, a osocze dwadzieścia cztery razy do roku, co daje nam maksymalnie dwadzieścia cztery i czterdzieści osiem dni wolnego. Po podpisie prezydenta, kiedy ustawa zostanie ogłoszona w Dzienniku Ustaw, wejdzie w życie czternaście dni od daty jej ogłoszenia.